Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Duch i mamy kolejny odcinek. Dzisiaj mamy troszeczkę więcej zbierania, ponieważ zrobiłem 500 asyst, zrobiłem 500 bramek, zagrałem kwalifikacje do ligi weekendowej, która startuje w ten weekend, także bądźcie czujni, róbcie szybko. Bilans był nie taki, jaki się spodziewałem, ale przez cały czas wzmacniam klub. Zrobiłem 10 razy 8, 78 plus. I teraz ciekawostka. Ja nie trafiłem nic. Ewelina otworzyła dwie te paczki i oczywiście wam wkleję, co trafiła. No bo trafiła do pierwszego składu. Czyli jaki morał z tego? Ewelina musi otwierać paczki. Co jeszcze? Takie mniej znaczące paczki to wam nie będę w ogóle pokazywał. Chcę wam pokazać tylko te paczki, które były mocne, które były drogie, na których poświęciłem mnóstwo czasu. A czy oddały? Zobaczcie sami. Dobrze. Ale ja co mam dzisiaj dla was? Już wam pokazuję. Myszkę wywalę, bo jak zwykle mi przeszkadza. Pomęczyłem się troszeczkę i zrobiłem te 500 bramek. To jest paka za 100K. Druga paka za 100K to jest chyba za asysty, też 500. I jakaś tam po drodze za 50. Coś ze strzałami tam było. Takie trzy malutkie paczuszki mam. Jako że Haaland strzelił 3 bramki dzisiaj, to mógłby do mnie przyjść ones to watch jego. To by był całkiem niezły, bo prawdopodobnie dostanie od razu upgrade'a. Więc wszyscy, co mają Haalanda, zazdro. A my otworzymy sobie te trzy paczuszki, zobaczymy, co ciekawego z nich wypadnie. Nie będę nic mówił o dzisiejszym meczu. Kto widział, to widział, kto nie widział, niech sobie obejrzy skrót. Po pierwszej połowie już była tragedia. W drugiej może City nie tyle odpuściło, co tak bardziej się rozluźniło. Cieszy na pewno wejście Martiala, który strzelił dwie bramki. Chociaż myślałem, że karnego będzie uderzał Bruno. Szkoda, że nie wszedł Ronaldo. Szkoda. Ale już wracamy do FIFA. Paczka rzadkich piłkarzy. 83 minimum i zobaczmy. Ludzie trafiają dobre paczki, dobre karty z tych. Ja bym chciał kogoś do pierwszego składu. SPO, Malco Royce. Nie, jest to Tomek Müller. 87. Zaczynamy fajnie. Jest walkoucik. W golfa by sobie zagrał. No ostatnio Bayern też zagrał bardzo dobrze, więc może sobie jechać na golfa.
I tak naprawdę oprócz tego Miluro nie mamy nic. To się wymieni. O, wymienny. Bardzo dobrze. A ty, kolego? Nie. No to trudno. A ty taki sympatyczny? Wymienny. Widzicie? Sympatyczni ludzie wymienni. To się po prostu wyrzuci. Nie będziemy tego przepalać na jakieś tam inne zabawy. Dobra. To są dwie paczki takie same. Paczka za 100 tysięcy. Pierwsza. Paczka za 100K. 84 będzie na pewno jeden minimum. I zobaczmy. Nie ma Ones to Watcha i nie ma walkoutu. Uuu. O. Powiem wam, że jestem nie tyle rozczarowany, co zaskoczony. Ta paczka dość taka średniawka. I zobaczmy. Druga paczka za 100 tysięcy. Pierwsza, delikatnie mówiąc, mnie zaskoczyła, ale czy teraz odbijemy? Dwie paczki za 100 tysięcy? O. Wow. Dwie paki za 100 tysięcy, nic w środku. Tyle pompowania. Jaka tragedia. Kolejne podejście do trafienia czegokolwiek. Już nawet nie mówię o Ones to Watchu. Otworzyliśmy dwie paczki za 100K i jedną za 50. Teraz mamy dalej. Paczka za 100K i za 50. Już nawet nie mówię, że chcę Ones to Watcha. Chcę chociaż walkout. 83 jest i na tym się skończy. 84 Matip. Mógłby przyprowadzić swojego kolegę ze środka obrony. O Jezus, ile tych, ile duplikatów. O, tam był ten Justek. Trzecia paczka za 100K. No daj, chociaż jakiś walkout. Cokolwiek. Jest walkout. Dobrze. Mamy walkout. Nie ma co narzekać. Dobrze. Dziękuję EA. Na trzy paczki za 100 tysięcy mamy jeden walkout. Au. Och. Jeszcze jeden by się przydał. Do Valverde. Dobrze. Mamy jeszcze jednego do Valverde. I 84. Ale Ramos strasznie spadł. Dobrze, dobrze. I masę niewymiennych kart, ale dobra. Mamy dwa walkouty wreszcie. Mamy jakiś walkout wreszcie z paki za 100K. Także Pot, krew i łzy. Takim mianem można określić moje pierwsze eliminacje, pierwsze kwalifikacje do Fut Champions. Tragedia. Bilans 4-5. Tak, 4-5. Jeszcze tak źle nie było. Naprawdę. Ale może paczki chociaż oddadzą. Zobaczmy. Już nawet ci nie będę za bardzo rozgadywał, bo ostatnio mi te paczki nie oddają w ogóle. Chociaż 83 będzie. 84 Oyarzabal. Ciężko. Naprawdę ciężko mi się gra. Potrzebuję wzmocnień, szczególnie na środku pola. Ale też obrona, jak się mi rozjeżdżała. To jest fenomen. Złota paczka rzadkich kart. Nie ma gwarancji, więc nie spodziewam się tu niczego. No właśnie. Nawet nie ma 83. Kramarić. Za tak ciężkie eliminacje to powinni coś dać na zachętę. Obym do pierwszej ligi weekendowej wzmocnił ten skład, bo druga paczka. I zobaczmy. Oddasz coś na pocieszenie? Chociaż ekrany. 83 chociaż będzie. I to będzie 83. Ech. Coś się szczęście skończyło ostatnio. Obalamy mit. 10 paczek 78+. I tu coś odda lepszego. Dobra, ta jest poza konkursem, więc otworzymy ją po prostu. I mamy 10 paczek 78+. Jeżeli tu coś będzie lepszego, to naprawdę mój tryhard na 500 bramek i 500 asyst nie opłaca. 10 paczek 78+. Zobaczmy. Pierwszej nie ma nic. Dobra. Jeszcze 9. 78. Czyli minimum. Jedziemy z drugą paczką. Szkoda, że pików nie ma. O piki bym sobie pootwierał w nowej FIFA. W drugiej też nie ma. Czyli 82 max może być. O, Klaus. I wymienny Klaus. Bardzo dobrze. Idziemy do góry. 80. Trzecia paczka. Naprawdę. I też bez ekranów. Portugalia, Ronaldo bez ekranów. I ty niestety jesteś niewymienny. Trudno. Jakby w tych 10 paczkach był przynajmniej jeden walkout, to i tak wyjdzie dużo lepiej niż moje paczki za 100K, ale na razie nawet 83 nie mamy, więc chyba jednak nie przebijemy tych paczek. Coś ostatnio ten drop mi zleciał.
No nie można przez cały czas trafiać N'Golo Kante, Van Dijk'a i tak dalej. Ale nawet 83 nie ma. Czyli nasz test na razie wygląda 82. Dobra, już, już, już do góry idziemy. Na razie nasz test wygląda tak, że aż wywaliło neta. Po 5 paczkach tak słabym dropem aż wywaliło mi serwer. Nie wiem, czy to mój internet, czy to FIFA, ale od razu mamy 83. Jest jakiś plus chociaż. 84 Hernandez. Tak jak już mówiłem, jakbyś przyprowadził brata, to by było lepiej. Ale 84 przyjmiemy. Na 10 paczek będzie przynajmniej jeden walkout. Na razie były tylko jedne ekrany, także... Smutny. Był, że tu przyszedł. Dobra, 3 paki do końca. Na razie mamy największą 84. A ludzie piszą, że trafiają z tego takie potężne karty. Ja z tego nie trafiam nic. Tapsoba? Chociaż tyle. Dwie paczki do końca. Chyba ten mój challenge się jednak, delikatnie mówiąc, nie udał. Jedne tylko ekrany. Guendouzi. Ostatnia. Czy będzie chociaż jeden walkout? Nie. Na 10 paczek maksymalnie 84. Chociaż Marcus Rashford. Chociaż tyle. Tyle, że niewymienny. No ale dobre i to. Podsumowując to wszystko do kupy tak zwanej, paczki za 100K, paczki za 50 oddały bardzo średnio. 78 są bardzo ciekawe, bo trzeba tylko 6 zawodników i trzeba mieć trochę ręki. Ewelina trafiła kapitalną kartę, która będzie wojować w lidze weekendowej, która nadchodzi już dużymi krokami. Jestem ciekaw, co będzie do trafienia. Chciałbym trafić kogoś takiego czerwonego, który będzie ze mną długo. Obstawiam, że będzie albo Foden, albo Haaland. Nie wiem, czy dadzą ich dwóch. Dzisiaj się okaże w sumie. Nie wiem, kiedy będziecie oglądać ten filmik. Chyba dzisiaj, więc prawdopodobnie. I jest naprawdę kilku kandydatów, którzy jeszcze... Trossard może być, no ale nie wiadomo, czy ilu z tych ligi angielskiej wrzucą. No raczej Haalanda powinni wrzucić 3 bramki, 2 asysty. Przekonamy się wieczorem. Może jak będziecie oglądać, to już będzie wiadomo. Także piszcie, czy się zakwalifikowaliście już do ligi weekendowej, czy zrobiliście kwalifikacje, jaki mieliście bilans kwalifikacji. To mnie ciekawi, bo na przykład ja w swoim pierwszych kwalifikacjach, tak jak wam już mówiłem, miałem dość duży problem, więc mam nadzieję, że liga weekendowa pójdzie troszeczkę lepiej. Serwery mnie troszeczkę zawodzą.
Ale to chyba jest coś z moim netem, gdzie mam 250 mega, a i tak mam problem, także zobaczymy. Następny odcinek będziemy się widzieć. A, w piątek wchodzą UCL-ki. Także znów będzie ciekawie. Znów będzie otwieranie. Oj, zobaczymy, zobaczymy. Także mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Piszcie, co ciekawego Wam wypadło. Ja się już z Wami żegnam. I do następnego. Trzymajcie się. Cześć!